Jak ukryć na iPhone'ie prywatne zdjęcia oraz inne ważne treści, tak aby nie były widoczne dla nikogo poza tobą? Już Ci pokazuję. Odblokowujesz iPhone'a, przechodzisz do aplikacji zdjęcia, następnie wybierasz interesujące Ciebie materiały, zdjęcia bądź pliki wideo, które chcesz ukryć. Dajesz na zaznacz na te, których obecności nie chcesz zdradzać. Klikasz ikonę z trzema kropkami i robisz ukryj. W ten sposób ukryłeś zdjęcia oraz filmy, ale każdy może je zobaczyć w ukrytym folderze w albumie ukryte po przejściu do aplikacji zdjęcia. Już Ci pokazuję, jak w skuteczny sposób lepiej to ukryć. Ponownie do ustawień scrollujesz na sam dół do sekcji aplikacje, przesuń w dół i udaj się w stronę zakładki zdjęcia. Następnie po przeskrolowaniu dalej w sekcji o nazwie albumy wyłącz pokazuj ukryte, w ten sposób nie będzie już obecności wzbudzającego podejrzenia albumu ukryte po przejściu do aplikacji zdjęcia. Aby ujawnić ten folder, kliknij ikonę w górnej części i wskaż pokazuj album ukryte. Dostęp i tak jest zablokowany, będzie to wymagało autoryzacji za pomocą kodu. Bajka.